Ciężko powiedzieć coś mądrego po takim meczu, bo ten mecz rozpoczyna się dla nas solidnie. Zaczynamy od bardzo dobrej sytuacji już w 20 czy 30 sekundzie meczu, gdzie mogliśmy otworzyć wynik spotkania. W pierwszej połowie kreujemy sobie jeszcze kilka dogodnych sytuacji. Raz ratuje bramkarz, dwa gdzieś tam brakuje centymetrów. Czerwona kartka czasem pomaga, czasem utrudnia. Tutaj przeciwnik po tej czerwonej kartce był dobrze zorganizowany i my im dalej w mecz, tym biliśmy głową w mur. Co do decyzji tej czerwonej kartki dla nas, nie będę się tutaj wypowiadał, nie jestem sędzią, ale taka lekka kontrowersja. Ogólnie z postawy zawodników my jesteśmy zadowoleni, bo chłopacy chcieli, byli bardzo zaangażowani, do samego końca wierzyli w to, że możemy odwrócić tutaj losy spotkania. No ale co, zabrakło nam dzisiaj tego, co liczy się w piłce najbardziej, czyli bramek i myślę, że tutaj możemy dużo opowiadać, ale wynik niestety jest dla nas niekorzystny. Dziękuję.
Ciężko powiedzieć, tak jak Patryk powiedział, coś mądrego po wyniku, w którym przegrywamy. Natomiast ja powtórzę słowa, które powiedzieliśmy chłopakom w szatni, że jesteśmy z nich mega dumni. To, jak dzisiaj funkcjonowali, czy to jak był gra po 11, czy w przewadze, kreowaliśmy, dochodziliśmy do sytuacji strzeleckich, więc to jest duży ukłon dla chłopaków, jak to wszystko wyglądało na boisku. Myślę, że jako trenerzy, jako kibice powinniśmy być naprawdę z nich dumni, bo dobrze to dzisiaj wyglądało. Same sytuacje, które spowodowały tak, a nie inaczej mecz. Czerwone kartki, ale nie chciałem się wypowiadać, bo mocno jestem zagrzany wewnętrznie, więc może lepiej jak zakończę na tych słowach.
Dziękujemy. Czy jakieś pytania mamy? Dziękujemy, trenerze.